No witam, chciałbym przedstawić mały projekcik. Tym razem zrobiłem córce skrzyneczkę, bo chciała taką mieć na swoje różne rzeczy. No i tam troszkę elektroniki i pomysłów mojej dziewczyny z ozdobianiem. A więc jedziemy. Tu mamy włącznik. Włączamy skrzynkę. Wyświetla się napis. No i teraz, żeby skrzynka się otworzyła, trzeba zeskanować. No i skanujemy. Zapalają się LEDy. Teraz jest dźwięk, skrzynka otwarta. No i tam można sobie jakieś małe, fajne rzeczy chować. I teraz ponownie, żeby zamknąć skrzynkę, znowu skanujemy. No i LEDy, które się zapalają, dają informację, że już brelok został wykryty. Zamykamy. No i po paru sekundach skrzynka się sama zamknie. No i tak to wygląda.